Hej, dzisiaj Ci pokażę, jak zrobić fajne śniadanko z tortilli. Zapraszam. Do tortilli, ja mam tutaj wieloziarnistą, potrzebuję jakąś pastę, tak? Czyli coś, co mi na, nada taki jakiś smaczek. Tutaj jest pasta, nie wiem, gdzie to jest kupione, w Lidlu. Ona jest lekko ostra, natomiast można użyć e, takiej ostrzejszej pasty, na przykład Deluxe, albo tutaj Italiano. One są ostrzejsze. To jest taka podstawa będzie. No i jakieś warzywa, um, jakiś ser, który to raczej razem jakoś zwiąże. Tu mam pomidorki, tu mam pekińską kapustę, może być coś innego. Wiadomo, kto co tam lubi, akurat kto co ma pod ręką. I to jest ogórek kiszony. Ser żółty potarłam na oczkach większych. Ja jeszcze sobie jajka gotuję i potem wrzucę jeszcze do tortilli. Oczywiście nie jem tak codziennie, urozmaicam sobie, ale to akurat na, na to wpadł Krzysiek i no jest to genialne rozwiązanie, po prostu zjeść sobie coś na ciepło. Można wziąć do pracy. Super sprawa. Uruchamiam podgrzewarkę, w sensie, że włączam. I teraz tak, patelnia jak się zagrzeje, to daję tortillę. Moja patelnia została już nagrzana i daję tortillę, żeby się podgrzała z jednej strony, a potem z drugiej strony. No akurat ta patelnia idealnie pasuje do, do naszej tortilli. E, akurat to taki przypadek, ale coś w tym jest, bo ta patelnia jest po prostu przeznaczona do robienia naleśników. Oczywiście może być inna patelnia, ważne, żeby po prostu było specjalne dno, żeby Wam się ta patelnia nie zjarała. Widzisz, tutaj pojawiają się bąbelki powietrza, tortilla się nagrzewa. Dosłownie momencik daję jej, żeby zagrzała się z tamtej strony. Przy okazji patrzę, o, wystarczy mi to. I daję na drugą stronę. W międzyczasie... Co, miałka? Mila? No, no tak, głodna jestem. Też bym zjadła śniadanie, tak? No, Mila się mila. No, ogarniemy.
Zmniejszam gaz i dodaję sobie pastę. Oczywiście łyżki y, nie mam przygotowanej i szukam. I teraz tak. No, jak chcesz, no możesz sobie wyłączyć, żeby ci się nie zjarała, ale w tym momencie ona się dalej podgrzewa, ta tortilla. I daję na ciepłego naleśnika tortillę, znaczy się pastę. Ok. Ja kiedyś taką pastę sama robiłam i możesz zobaczyć na blogu taki przepis na swoją pastę pesto takie z papryki. Link daję poniżej w opisie. Dobra, teraz daję sera trochę, tak? Trochę sera, tak po prostu, wiecie. No, wygląda teraz jak pizza, nie? I żeby nam się, widzicie, o, nie zjarało za bardzo, to ściągamy ją. Ona się zacznie za bardzo <clears throat> nagrzewać, to ona robi się sztywna, więc lepiej ją szybciej ściągnąć. Daję tutaj trochę teraz tej mojej kapusty. Tak. Trochę pomidorów. Gotuję jeszcze jajka, ale zanim mi się gotują, to trochę to minie. Więc chyba zjem po prostu osobno, ale tutaj tak naprawdę możesz sobie dodać co chcesz. Ja na tym skończę. No i teraz praktycznie ją zwijamy. Sorry pomidora, jesteś za duży i cię nie, nie złączę. O, okej. I teraz tak na chwilę zostawiam. Jak chcesz, to możesz jeszcze dać na chwilę na patelnię, żeby ci się to ładnie sklepiło, ale mi to wystarczy, bo ten ser się ładnie zwiąże z wszystkimi składnikami. Uważaj, jak będziesz jeść, że może się, może ten sos wyciekać, więc możesz wcześniej zawinąć albo sobie tutaj włożyć, nie wiem, jakąś chusteczkę. Dobra, gotowe. Albo po prostu jedz nad talerzem, nie? Proste. Mmm, ale chrupie. Mm, mm, mm.